Pieśń o Sigurdzie, zabójcy Fafnira. Część druga i ostatnia zarazem. Słuchacie Radia Valhalla. Młodzianie, woła Fafnir, młodzianie, z jakiegoś ty młodziana zrodzon? Jakiego człeka syn? Kiedyś w Fafnira posokę błyszczący twój kord utopił i utkwiłeś w mem sercu miecz. Sigurd imię swoje taił, albowiem mniemano u dawnych, że słowa przy zgonie wyrzekane wiele znaczą, jeśli nieprzyjacielowi swemu złorzeczą własne jego wymieniając nazwisko. Rzekł tedy: wspaniałe zwierzę zwany, tułałem się, syn matki pozbawiony. Nie mam ojca jak śmiertelnych syny. Idę sam ze sobą. Gdy wiem, odpowiada Fafnir, że nie masz ojca jak śmiertelnych syny, jakimże cudem stworzonyś? Ród mój, mówię ci, nieznany mnie samemu. Zowie się Sigurd, Sigmund był mi ojcem, który cię żelazem przeszyłem. Któż cię podniecił, kto chciał podniecać, me życie gubić? Iskrzących oczu młodzieńcze miałeś ojca zuchwałego, pogrobkowi nie brakło cząstki. Umysł mnie podniecił, ręce dopomogły i ostry miecz mój. Mało kto zuch, gdy w młodzieństwie poczyna, a w dzieciństwie miękki. Wiem, że gdyby tobie wypadło wzróść między twymi przyjaciółmi, widzieliby cię ludzie nieprzyjaznego w bitwie. Teraz związany jesteś i wojenny więzień. Zawsze to zawsze mówią, że drży więzień. Co mi przymawiasz, Fafnirze, żem z dala od mej rodziny? Nie jestem więźniem, choć wojną uwięziony. Uczułeś sam, że bez więzów żyję. Lżysz w każdym razie, ja ci jedynie prawdę mówię. Brzęczy to złoto i owe ogniem rumieniące pieniądze. Te pierścionki pobudziły cię do zabójstwa. Bogactwa niech bierze kto chce, zawsze, aż do dnia ostatniego. Bo raz tylko musi z żyjących każdy stąd do Hel zstąpić. Norn wolę miejże przed nosem, a głupca godną. W wodzie utoniesz, jeśli na wietrze zawiosłujesz. Umierającemu wszystko zaszkodzi.
Powiedz mi, Fafnirze, gdy cię za mądrego głoszą i wiele dobrze wiedzącego, jakie są losu Norny w przejściu i matkę od dzieci rozwiązują? Wielce rozmaitego rodu znam losu Norny, które nie są wspólnego szczepu. Niektóre z asów królów, niektóre z alfów, niektóre córki karłów. Powiedz mi, Fafnirze, gdy cię za mądrego głoszą i wiele dobrze wiedzącego, jak się nazywa owa wyspa, gdzie krew zamieszają Surtr i Asowie? Oskopner się zowie. Tu wszyscy bogowie włócznią się bawią. Bilrast załamuje się, gdy na nią wstępują, pływają po rzece jeźdźce. Straszny hełm nosiłem między synami żyjącymi, dopóki na skarbie leżałem. Siebiem zamożniejszego od innych sądził i nie znajdowałem kogo wiele. Straszny hełm nie osłoni w żaden sposób, gdzie gniewem podnieceni walczą. Tego doznaje, kto ma sprawę z wieloma, że nikt nie jest jedynie zuchem. Jad wyrzucałem, gdym leżał na dostatkach wielkiego ojca mojego. Ty, świecący się wężu, uczyniłeś wielki wyrzut i masz zuchwałego ducha. Gniew tym większy między ludzkimi syny, że ów hełm mają. Teraz ci radzę, Sigurdzie, a radę przyjmij. Ujeżdżaj stąd do domu. Błyszczące złoto i ta rumiana moneta, te pierścienie zabójstwo na cię ściągną. Rada dla ciebie radą, a ja podjadę do złota owego, co we wrzosie leży. A ty, Fafnirze, leż dogorywający, aż cię Hel przyjmie. Regin mnie zdradził, on ciebie zdradzi. On nas obu przyczyną zabójstwa jest. Czuję, już ulatuje dech ze mnie, Fafnira. Twoje dziś przemogły siły. Regin tymczasem ustąpił, gdy Sigurd Fafnira zabijał. Wracając, gdy Sigurd krew z oręża ociera, zaśpiewał. Witaj, Sigurdzie, toś i zwyciężył w bitwie i Fafnira zabił. Z pomiędzy ludzi, co pył depczą, mówię, żeś się najśmielszym urodził. Niepewna to widzieć, gdzie się wszyscy zbierzemy, bohaterów syny, kto się najśmielszy urodził. Wielki to zuch, jeśli pałasza nie kruszy w cudzych piersiach. Heh, wesołyś, Sigurdzie, i zwycięstwem dmący, gdy ocierasz grama w trawie. Brata mego ty płatałeś, wszakże i ja czegoś sprawcą jestem.
Tyś był sprawcą, żem tu jechał przez wysokie góry. Pieniądze i życie byłby posiadał gładki ów wąż, gdybyś mej zuchowatej nie wyzwał duszy. Wtem Regin, mieczem Ridil zwanym, wykroił z Fafnira serce i krew z rany pił i śpiewał. Przysiądź się, Sigurdzie, ja spać pójdę, ty trzymaj Fafnira serce nad ogniem. Chcę sercem podjeść, krwi się napiwszy. Z dala bujałeś, gdym w posoce Fafnira maczał ów ostry mój kord. Siły mojej natężałem przeciw wężowej mocy. Długo byś wiedział o leżącym we wrzosie dawnego owego olbrzyma, gdybyś korda nie użył, com ci sam zrobił, i twego ostrego miecza. Duch coś lepszego od siły miecza, gdzie za radą walczyć przychodzi. Zucha męża postrzegam w walce zwycięskiego, lichym nawet kordem. Zuchowi lepiej przystało, niżeli trwożliwemu doświadczać wojennej igraszki. Nagłemu lepiej się wiedzie, niż chwiejącemu się, cokolwiek przed się weźmie. Sigurd wziął Fafnira serce i na żarze piekł. Gdy dosyć przypiekł i pieniła się krew z serca, próbował palcem, czy zupełnie upiekł. Sparzył się i palec do ust włożył. A wtedy, gdy krew z serca Fafnira na jego dostała się język, zrozumiał głos ptasi i słyszał orły gadające na gałęziach. Pierwszy orzeł mówi: tu siedzi Sigurd krwią zbryzgany, Fafnira serce na ogniu piecze. Biegły mi się wyda gwałciciel obrączek, jeśli zje świetną mięsistość życia. Drugi orzeł. Tam leży Regin. Rozmyśla w sobie, podejść upragnion zaufanego. Gromadzi w złości nieprawe racje. Pragnie złego sprawca brata się pomścić. Trzeci orzeł. Przemyśla bez głowy włosego gadacza wyprawić do Hel. Wszystkie wtedy złoto rad posiądzie, w mnóstwie sam, co pod Fafnirem leżało. Czwarty. Mniemam roztropnie by zrobił, ażeby jako może życzliwą poradą waszych sióstr o sobie pomyśleć i kruka nasycić. Tam pewnie wilka znajdę, gdzie ucho dostrzegam.
Piąty. Nie bardzo roztropnym Hildri ozdobę szeregów wodza poczytałbym, gdyby bratu dozwolił wymknąć się, gdy drugiemu życie odjął. Szósty. Wielce nierozsądny, jeśli przepuści zawziętemu ludzi nieprzyjacielowi, śpiącemu Reginowi, który go wywiódł. Taki się nie ustrzeże. Siódmy orzeł. Bez głowy zostawił mrozem zimnego olbrzyma. Pierścienia pozbawił. Teraz do statków, które Fafnir posiadał, sam będziesz panem. Nie będzie gwałtowności, odpowiada Sigurd, której by się Regin na mą zgubę poważył. Albowiem sprawię, że obaj bracia niezwłocznie pójdą do Hel. Sigurd Reginowi głowę odciął, po czym zjadł Fafnira serce, zapijał krwią obu, Regina i Fafnira. Po czym nadstawił uszy na to, co orły mówiły tak. Zbierz, Sigurdzie, rumiane pierścienie. Niegodna jest na króla wiele się obawiać. Znam pewną pannę, wielce piękną, do wspaniałego złotem przystrojenia, jeśli ci otrzymać się zdarzy. Wiodą do Giukka zielone ścieżki. Drogę los pokazuje idącym pomiędzy ludami. Tu wyborny król ma wyrosłą córkę, tę sobie, Sigurdzie, kup darami. Sala jest wysoko, Hindarfiali, cała zewnątrz ogniem okolona. Ją doświadczeni męże przyozdobili, nie ciemnym morza światłem. Wiem, że na górze ludu wojowniczka śpi i ulatuje lipy trwoga. Igr igłę niegdyś ostrzył i w płaszcz utkwił niewieści, co bojarów porywać pragnęła. Możesz, mężu, widzieć dziewicę spod hełmu, tę, która z bitwy Wingskörni jechała. Nie śmie, Sigurdrifie, snu przerwać Sköldungów krewny wyrokiem Norn. Sigurd ścieżką Fafnira do jego legowiska się udał. Znalazł otwarte wrota, żelazem i ryglami obwarowane. Były też z żelaza belki w zrębu budowy, a skarby w ziemi zakopane. Tu Sigurd moc złota znalazł. Niemi dwie skrzynie napełnił.
Tu też wziął straszny hełm i złoty pancerz, pałasz chrot i wiele wybornych rzeczy. Tym wszystkim Grana obciążył. Koń zaś nie chciał z miejsca, aż go Sigurd dosiadł.